Mamy trailer nowego DLC, które będzie mieć swoją premierę już w najbliższym czasie i w tym odcinku zobaczymy, czego możemy się z tego zwiastuna dowiedzieć. Sponsorem kanału jest Eneba, strona, na której możesz tanio kupić gry, doładowania do PlayStation Network, Game Passy, walutę do gier, jak choćby V-dolce i wiele więcej po korzystnych cenach. Kliknij w link w opisie i sprawdź, czy znajdziesz coś dla siebie. Wszystkim i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Tak jak wspomniałem na wstępie tego odcinka, mamy trailer nowego update'u, który będzie mieć swoją premierę już 10 grudnia. O tej dacie premiery wiedzieliśmy już trochę wcześniej przez to, że wszystkie premie i zniżki związane z abonamentem GTA Plus były właśnie do 10 grudnia, czyli do wtorku, a to zawsze oznacza tylko jedno, że właśnie wtedy taki update się pojawi. Mamy też artykuł, w którym nie ma jakichś szczególnej informacji. Mowa o nowej postaci, która nazywa się Jody Marshall. Będzie ona widoczna na trailerze. Wiemy o tym, że powróci także Paweł, o czym już Rockstar wspominał wcześniej, bo już częściowo nas Rockstar wprowadzał do tego update'u. Wiemy też, że przejmiemy fabrykę odzieży Darnell Bros. To jest to miejsce, gdzie na fabule organizowaliśmy napad na jubilera i w sumie można powiedzieć, że wcześniej to miejsce należało do Lestera. Ale teraz obejrzymy sobie trailer i zobaczymy, czy z niego czegoś ciekawego możemy się dowiedzieć. Także lecimy z tematem.
18.
Okej, już na pierwszym kadrze widać m.in. Terrorbite'a, jakieś samochody, ale po bokach jadące, ale ciężko powiedzieć, czy to są jakieś nowe auta. Są Buzzardy, jest Paweł, jest też Judy, o której była mowa w artykule.
I know. I have access.
Jester RR, czyli nic nowego, żaden nowy samochód.
I have access to every server,
Serwery. O, i teraz zobaczcie, jak ta fabryka odzieży wygląda. Chociaż bardzo się jakoś nie pozmieniała, po prostu pojawiło się tutaj bardzo dużo komputerów. Tak to jakichś tutaj większych szczegółów nie widzę. Czegoś, co warto byłoby zauważyć. No, może tutaj widać przekąski na stoliku, czyli być może tutaj będziemy kupować, uzupełniać menu z przekąskami. Okej, ale lecimy dalej.
program,
Cały czas widzimy fragmenty misji. Tutaj jest widoczna Tula i cargo plane z tyłu, ale żadne nowe pojazdy latające.
and front.
Okej, w tym miejscu widzimy tą fabrykę odzieży, ale tak z zewnątrz. I tutaj jest, nie wiem, to jest chyba Banshee, ale mam wrażenie, że trochę inaczej wygląda. Nie wiem, czy to jakaś nowa wersja Banshee będzie, czy... Na pewno jest to jakiś Bravado. Tutaj z boku mamy Jestera RR, czyli nic nowego. W tle widzimy Terrorbite'a, nawet tutaj z logiem FIB, czyli to chyba jakiś Terrorbite, który będzie należał do nich. Chociaż ciekawe, bo Judy ma być byłą agentką, a tutaj mamy jakiś pojazd z tej agencji. Najbardziej mnie i tak ciekawi to Banshee, czy to jest może jakaś nowa wersja. Lecimy dalej. Tutaj kradniemy
What I don't
jakieś klejnoty. No jak scenka jakby z napadu na jubilera, tylko tutaj mamy założoną noktowizję. No ewidentnie też fragment jakiejś nowej misji.
What I
Don't have is a field
Ło, i patrzcie na to, jaki radiowóz nowy.
operative.
Czyli Rockstar nie zatrzymuje się z tymi radiowozami. Kolejne będą dodawane. Tylko teraz pytanie, czy on będzie dostępny od razu na premierę. Bo ostatnio z tymi radiowozami było tak, że dużo było ukrytych w plikach gry w dzień premiery DLC, a dopiero gdzieś kilka tygodni później Rockstar te radiowozy dodawał. No nie zdziwię się, jak tak zrobią w przypadku tej sportowej radiolki.
Field operative.
To nawet jakiś chyba super samochód jest. Tylko czekajcie, to nie jest Corsita? Nie wiem, ciężko powiedzieć. Znaczy, to jest jakiś samochód, który już istnieje w GTA. Tylko nazwa mi wypadła. Nie wiem, czy Corsita. Najwyżej mnie w komentarzu poprawicie. Lecimy dalej.
Field operative.
Jest RC Bandito. Paweł mówi, że wiedziałem, że się dogadacie, więc on chyba tutaj po prostu będzie jakimś łącznikiem, który nas po prostu pozna z tą Judy. Lecimy dalej. Kolejny fragment misji. Tutaj tylko widać ponton, buzardy, nic nowego. Ale dalej, po raz kolejny widzimy Terrorbite'a, tylko tym razem ze środka. I tutaj mam wrażenie, że ten panel jest jakby trochę większy, ten komputer, albo mi się zdaje. Możecie napisać w komentarzu, co wy sądzicie, ale Avenger jakiś czas temu w którymś DLC dostał taki update, gdzie pojawił się komputer, w którym pojawiły się nowe misje, więc nie wiem, może tak będzie z Terrorbyte'em, albo to jest po prostu ten Terrorbyte, który należy do tej agencji, którego widzieliśmy wcześniej i to jest fragment jakiejś konkretnej misji. Ciężko powiedzieć, ale lecimy dalej. Widzimy Skaraba, który był w DLC Arena Wojny. Tutaj w tym miejscu też są jakieś pojazdy wojskowe. Ewidentnie też jest to jakiś fragment misji i tunel metra, który buduje się już od 11 lat. No i tyle, słuchajcie. 10 grudnia Agenci Sabotażu, taka jest nazwa tego update'u. Nie wiem, co wy sądzicie o tym DLC, ale ja szczerze spodziewałem się czegoś więcej. Patrząc na to, jak Rockstar nas wstępnie w ten update wprowadził, gdzie powiedzieli, że będzie powrót do tej fabryki ubrań, gdzie organizowaliśmy wcześniej napady, że będzie powrót Pawla, który pomagał nam organizować Cayo Perico. Spodziewałem się nawet jakichś heistów, chociaż byłem dosyć mocno od tego zdystansowany, ale później jeszcze zrobili miesiąc premii na napady i miałem takie, co gdyby to były nowe heisty, ale no, bajka pękła i wydaje mi się, że to będzie DLC trochę bliźniacze do tego wakacyjnego Bounties Dollar, gdzie mieliśmy biuro kaucyjne, tylko zamiast teraz biura kaucyjnego będziemy mieć właśnie tą fabrykę odzieży i będziemy polować na kolejne cele. No, dla mnie to wygląda na kolejne DLC, gdzie Rockstar doda 6, 7, może 8 misji, które ogramy w przeciągu kilku godzin i DLC pójdzie w zapomnienie. Chociaż na artworku, który się pojawił już dużo wcześniej, była taka tabliczka z tą stroną, gdzie kupujemy różne biznesy, więc możliwe jest to, że ta fabryka odzieży będzie do kupienia i może będzie pełnić jakąś rolę nowego biznesu. Bo tak to nie widzę sensu w jej kupowaniu, kiedy tylko będzie tutaj 7-8 misji do zagrania. Raczej to musi być coś cyklicznego, tak na moje oko, ale zobaczymy. Ja spodziewałem się czegoś więcej. Moja podjarka tym update'em trochę osłabła, ale powiedzcie, co wy o tym sądzicie. Może u was jest na odwrót, może jaracie się tym update'em. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co uważacie. Ja oczywiście komentarze czytam. Tyle w tym materiale. 10 grudnia będzie oczywiście live, na którym jak zawsze będziemy sprawdzać na gorąco aktualizację. Od godziny 11 już będzie, jak zawsze, będzie można już na tym nowym update'cie grać. Czyli live'a zaczniemy gdzieś 10, 11, coś koło tego, także warto na tym live'ie być. Na prezentacjach z DLC zawsze jest nas najwięcej, więc im więcej was będzie we wtorek, tym będzie fajniej. Także zapraszam, zaraz zrobię wydarzenie na stronie głównej kanału, żeby już było dla was widoczne. Tyle w tym materiale, jeśli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika na dole, żeby być z tym wszystkim też na bieżąco. I tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku, widzimy się na live'ach, na które was zapraszam, także do zobaczenia wszystkim, cześć!